Od tylu, tylu lat ma sens i
Mercedesa.
Hej, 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 3, hej, hej, 3, hej, hej, 3.
Biegniemy, ale też chcemy pomagać. 40. Zaczniemy mniej więcej rozgrzewkę.
Dzień dobry, drodzy Państwo, witam serdecznie. Dzień radosny jak co roku. Drodzy Państwo, gramy, gramy na całego. Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy po raz 24. Moi kochani, życzę Wam fantastycznego dnia.
Chodźcie, bo tutaj jest dużo miejsca w tyle, tego miejsca nam zabraknie. Biegniemy od baru Alenka w kierunku, to nie wiem, z 500 metrów wzdłuż boiska tego rezerwowego. Biegniemy górną alejką nad jeziorem, przy szkole, przy targowisku. Bardzo ostrożnie.
Szanowni Państwo, koleżanki i koledzy biegacze, witajcie w Swarzędzu na pierwszym biegu Policz się z cukrzycą. Niech zwycięży najlepszy, a wszyscy dobiegną do mety.
Gotowi biegacze? No dziękuję bardzo. Tu Wiatrik zaprasza, rozgrzeweczka na Czadu.
This is something special about the music, music, music. Trust your DJ.
Powiem tylko, że ta osoba, która będzie się najlepiej rozgrzewała, ma taką koszulkę jedną. Dziewczyny ocenią na końcu treningu osobę, która najlepiej się rozgrzewała i tam jest Mateusz, ten Mateusz wręczy koszulkę tej osobie. Przyłóżcie się do tej rozgrzewki, naprawdę rozgrzewka to bardzo ważna rzecz. Koszulkę.
Jeszcze tylko uśmiechy poproszę.
Też pozdrawiam Polanka. Uwaga, mocny wdech.
Wychodzimy teraz prawymi drzwiami. Bardzo dziękujemy dziewczynom.
Jestem pod wielkim wrażeniem, poczułem falę uderzeniową pozytywnej energii. Kochani, 10. bieg Policzmy się z cukrzycą na 24. finale Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Swarzędzu. Już za chwileczkę startuje.
Wolność,
Medalu.
Ogromna prośba, uważajcie na siebie, bo pewnie są takie miejsca, gdzie jest trochę ślisko. Pamiętajcie, że tutaj
3, 2, 1, start!
Wielkie brawka! Dodajmy mu siły!
Oklaski dla nich, słuchajcie, to są ostatni biegacze, którzy docierają na metę. Super, brawo! Brawo! Brawo, słuchajcie. Oni zamykają bieg.